Teraz szczepimy w Narodowym Programie Szczepień osoby osiemdziesiąt plus i siedemdziesiąt plus, które zwykle mają wiele chorób przewlekłych i biorą codziennie ze sobą leki. Takim podstawowym przygotowaniem do szczepienia to jest objaśnienie lekarzowi, który, który będzie kwalifikował do szczepienia, swoich chorób przewlekłych, po to, aby mógł stwierdzić, czy to szczepienie można wykonać bezpiecznie, czy należy je odroczyć. Wiele osób starszych przychodzi z przygotowaną dokumentacją medyczną, wypisują leki, które biorą i to jest tak naprawdę najbardziej wygodne dla lekarza. Natomiast pamiętajmy, że każdy, który będzie się szczepił, musi wypełnić kwestionariusz oceny zdrowia, który jest ankietą szczepienną, pod którym podpisuje się zarówno pacjent, jak i lekarz kwalifikujący. W tej ankiecie są jakby dwie części. Pierwsza dotyczy aktualnego, mm, aktualnego i dwutygodniowego czasu przed szczepieniem, e, czasu infekcyjnego. Dotyczy ona objawów infekcyjnych i chorobowych występujących u takiego pacjenta. Druga część dotyczy chorób przewlekłych, alergii, em, innych niepożądanych odczepi-, e, odczynów poszczepiennych.
To podać, tak?
Pacjent przychodzi z dowodem osobistym, najlepiej już z wypełnionym kwestionariuszem. Jeżeli takiego nie ma, oczywiście udostępniamy, pomagamy wypełnić lub lekarz na wizycie pomaga uzupełnić pewne dane. Potem trafia do punktu szczepień, do pielęgniarki. Tam weryfikowane są też dane pacjenta.
Dobrze, to zapraszam, proszę sobie usiąść. Tutaj, tutaj na wprost. I poproszę kwalifikację od Pani.
Szczepionka, którą szczepimy, e, osoby aktualnie, czyli tak jak powiedziałam wcześniej osiemdziesiąt plus i siedemdziesiąt plus, jest szczepionką, preparatem dosyć bezpiecznym, który nie powoduje wiele powikłań oraz do którego nie wymaga się bardzo dobrego stanu zdrowia. Em, je-, właściwie do tej pory w naszej placówce nikogo, e, nie zdyskwalifikowaliśmy.
W porządku wszystko jest?
Tak.
Boli coś?
Nic. Dobrze.
E, Jeżeli pacjent zostanie zakwalifikowany, trafia do punktu pielęgniarskiego, gdzie zostaje wykonana iniekcja oraz zostaje ona udokumentowana w państwowym systemie. E, Bardzo, y, korzystną rzeczą jest również to, że zostaje wytypowany kolejny drugi termin szczepienia. Pacjent, wychodząc z naszego gabinetu, wychodzi po szczepieniu z umówionym terminem.
Pacjenci czekali na ten termin, kiedy zaczną się szczepienia. Chętnie przychodzą. Codziennie mamy dużo pacjentów pytających o terminy.
Odsłonięcie lewego ramienia.
Tak, tak, tak.
Dobrze?
Zawsze się szczepię na grypę, zawsze się szczepiłem.
No i na to tak samo. Jak na grypę nie choruję od dwudziestu lat.
Bo ja jeszcze chodzę, wychodzę, idę na zakupy. To uważam, że i komuś nie zrobię krzywdy, i sobie może nie.
Nie miałem żadnych infekcji, nie chorowałem na grypę, na nic, nie ten, ale skoro taka jest potrzeba.
Mam swoje lata i ze z uwagi na bezpieczeństwo, żebym sobie mógł i, i spotkać z rodziną, z wnuczkami, porozmawiać, bo prawie rok czasu tylko tyle, co tak telefonicznie i tak. Także cieszę się bardzo, że, że będę zaszczepiony.
W porządku jest?
Zawsze po każdej szczepionce mogą wystąpić objawy takie wazowagalne, takie jak omdlenia, szybsze bicie serca. One często są przez pacjentów nam zgłaszane, natomiast jest to taka reakcja, bym powiedziała, zupełnie normalna na szczepienie, na jakąś procedurę wykonaną z igłą.
Nie? Z tym zaświadczeniem pan się zaszczepi drugą dawkę. Zaraz po lewej stronie.
Natomiast oczywiście, tak jak po każdym szczepieniu, i tutaj nas obowiązuje ten piętnastominutowy okres obserwacji, mogą wystąpić ostre reakcje, na przykład alergiczne.
Dokładnie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Do widzenia.
Aby mieć pacjenta pod opieką, pozostawiamy go na centrum. Oczywiście jesteśmy do tego przygotowani. Jest wyznaczony lekarz oraz pielęgniarka z zestawem antywstrząsowym i prawidłowym przeszkoleniem, aby takiemu pacjentowi pomóc. Jeżeli chodzi o inne niepożądane objawy poszczepienne, takie jak na przykład ból w miejscu szczepienia, zaczerwienienie w miejscu szczepienia, yy, obrzęk w miejscu szczepienia, a także takie objawy ogólne jak ból głowy, yy, uczucie rozbicia, zdarzają się już częściej.
Wszystko w porządku jest? Tak. Jakby coś się działo, to pan od razu informuje nas, dobrze?
Mamy nadzieję, że tych pacjentów będzie coraz więcej zaszczepionych i nie będą się bali przychodzić do nas, do placówki na różne inne badania poza szczepieniem.
Myślę, że nie tylko ja, ale wszyscy my bardzo byśmy chcieli powrócić i do normalnego życia, a z mojej perspektywy do takiej tradycyjnej, normalnej medycyny, nie opartej tylko i wyłącznie na teleporadach.